Cześć! Z tej strony LAION, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zdobywam 100. level karnetu bojowego sezonu 6 rozdziału drugiego. Po prostu zrobię jedno wyzwanie, za które prawdopodobnie dostanę poziom i odbiorę nagrodę. A to wyzwanie brzmi: przeszukaj zrzuty zaopatrzenia. I ja gram sobie tryb atak z powietrza, miałem jakiegoś flaga i czekam, aż będą zrzuty zaopatrzenia. Aha. No, tutaj się odradza i jak wygląda, nawet tego wyzwania nie musiałem robić, po prostu od razu miałem 100. level. Porobię sobie jeszcze jednego typka. Leży. I pokazuję Wam w lobby, jak wygląda. A, dwóch. A więc tak oto dostałem skina za 100. level tego karnetu bojowego. Karnet moim zdaniem był kozacki, chyba najlepszy karnet od sezonu pierwszego. Chociaż, no, chyba najlepszy karnet od tych sezonów, w których gram, a gram od sezonu szóstego. I zajęło mi to bodajże 7,5 tygodnia zrobienie 100. levelu. I dodatkowo mam taką też emotkę. No, gdzie zdejmuję maskę. I to by było na tyle z tego odcinka. To był taki krótki odcinek. Zostawiajcie suby z dzwonem i łapy w górę, a ja już lecę. Elo!